Halo, halo, witamy bardzo serdecznie ponownie. <laughs> Z tej strony Katarzyna Przyszewska i
Patrycja Piątek.
słuchajcie, w tym filmiku chciałam podpytać Patrycję, co to jest tak naprawdę mikrobiom, tak? Bo jest taki proces na ciało, on jest dosyć nowy i w ogóle cała pełna jego nazwa jest zdecydowanie dłuższa. I Patrycja, powiedz po prostu.
Zdecydowanie dłuższe, jak to u Gary'ego. <laughs> Znaczy ten proces jest jednym z tych procesów, którego jakość i wielkość i oddziaływanie wywarł na mnie największe wrażenie. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje na klasach, co się dzieje ze mną i jak daleko to może pójść. Jest to jeden z procesów, który Gary postanowił dodać do listy procesów na facelift, nie bez powodu, dlatego że ten proces po prostu jest mocny. To nie jest to samo, jeżeli jakby uruchamiamy go podczas facelifta, bo wykonywany osobno daje nam inną jakość. Natomiast jeżeli chodzi o filozofię tego procesu, to powiedziałabym, że on działa na jakby trzech kanałach. Po pierwsze na naszym ciele, po drugie na naszym życiu i po trzecie na całej ziemi. Ten proces uruchamia, to znaczy wykorzystujemy do niego ten dar, jakim jest energia Ziemi. Ponieważ w zamyśle wykonujemy go na punktach energetycznych Ziemi, czymkolwiek one są. Natomiast w momencie, kiedy uruchamiamy jakby nasze ofiarowanie tej energii dla Ziemi, jednocześnie jakby Ziemia nam odpowiada. Robi się z tego ulica dwukierunkowa i jednocześnie jakby zalewa nas taka fala energii Ziemi. I ona jest wyczuwalna. Wiele osób o tym mówi, jeżeli chodzi potem o komentarze, że to czują. Jest to proces bardzo głęboki, bardzo szeroki. I teraz dlaczego nazwałam to mikrobiom? Bo to jest uproszczenie, żeby nam było wygodniej się posługiwać tym pojęciem i za każdym razem nie mówić całej nazwy procesu, bo to też nie o to chodzi. Bo jakby do tego sprowadziłabym meritum, co tam się dzieje. Po prostu oddziałujemy na udrożnienie przepływów energetycznych w naszym ciele, w naszym życiu i dla Ziemi.
Mówimy trochę na klasie o tym, skąd się to wzięło, jak to działa, dlaczego tak, operujemy przykładami. Warto jest sobie też pewne rzeczy odkreować przy tej okazji. Oczywiście tym się też zajmujemy, żeby głowa wpuściła to, czego do tej pory nie wpuszczała, czemu zagradzała drogę. Po prostu zmienia się sposób funkcjonowania naszego ciała, nas w życiu i całej Ziemi. Chodzi o to, żebyśmy wolni byli i dzięki tej wolności przyzwolili na to, żeby nastąpił rozkwit w naszym życiu, w naszym ciele i na ziemi. Czyli odchodzimy od tych wszystkich punktów widzenia, czy one są jakby kognitywne, czyli umysłowe, czy są tylko energetyczne, czyli takie, do których nikt nie może <laughs> dotrzeć głową, bo to po prostu tam umysł nie sięga. Nie? Po prostu odpuszczamy bariery swobodnego przepływu, dzięki czemu następuje rozkwit. Swobodna wymiana, przekształcenie, nie wiem jak to powiedzieć, po prostu uruchamiają się procesy, te, które służą generowaniu równowagi życia. Takiej równowagi, jak generuje Matka Ziemia. Matka Ziemia nie broni słabych, nie broni chorych, tylko dba o to, żeby nastąpiło generowanie życia, żeby nastąpił rozkwit. I o to w tym procesie chodzi.
Patrycja, a powiedz jeszcze jedno, bo ten mikrobiom to jest, tak jak powiedziałaś, ten skrót, prawda? Skrót od tej dosyć długiej, pełnej nazwy procesu.
Tak.
I tam w tej pełnej nazwie jest, jeśli dobrze pamiętam, mikrobiotyczne pustynnienie, tak? Dobrze pamiętam?
Tak.
Skóry właściwej. O co chodziło Gary'emu? Please. <laughs> Please.
Po prostu chodzi o to, żebyśmy przestali sprawiać, by nasze ciało, nasze życie i ziemia stawały się pustynią. Tak jakby odwrócić proces, a właściwie zrobić jego sferyczną odwrotność, bo to nie o to chodzi, żeby odwrócić o 180 stopni cokolwiek, tylko pójść po prostu w przeciwne strony jednocześnie, czyli zadbać o to, by dostarczyć naszemu ciału, naszemu życiu i ziemi tych energii, swobodnie dostarczyć, dzięki czemu jakby zamiast w pustynię zaczniemy tętnić życiem. I ona zacznie, ziemia zacznie tętnić życiem. Wystarczy jej tylko po prostu nie przeszkadzać. I tu nie chodzi o tak zwane ratowanie planety, bo planeta nie potrzebuje ratunku. Chodzi tylko o to, by człowiek własnymi działaniami przestał jej szkodzić. I to możemy zrobić jako jednostki. Nie? Przyczynić się do takiego ruchu, który zmieni kierunek, w którym Ziemia w tej chwili zdąża, a my razem z nią, ponieważ nasze ciała są organami Ziemi. Z prochu powstajesz, w proch się obrócisz, po prostu jesteśmy z Ziemi. Nie? I to, co jej, to i nam. Zatem chodzi o to, żebyśmy nie byli pustynią, my jako nasze ciało, żeby jakby mamy jakby pojęcie o tym, co się dzieje w naszym ciele, jeżeli chodzi o mikrobiom, czyli o te wszystkie procesy, które zachodzą przy udziale różnych mikroorganizmów. Tylko pamiętajmy o tym, że procesy na ciało są procesami energetycznymi. Nie można ich tak brać dosłownie. Natomiast chodzi o energetyczne usunięcie barier do swobodnego przepływu, dzięki czemu tak jakby nastąpi realizacja boskiego planu, czyli po prostu generowanie życia w równowadze. Nie w walce, nie w jakby podpieraniu zapadających się z ścianek, tylko tak jakby od środka, od samego źródła być inną energią. Dla siebie, dla swojego ciała, dla swojego życia i dla całej Ziemi. Pamiętajmy, że to nie jest linearne. Nie? Nasze działania nigdy nie są, nie były i nie będą linearne. To ta rzeczywistość usiłuje nam wmówić, że jest odtąd dotąd, że jak A to B, to C do D i że nie można przeskakiwać i że w ogóle liniowo, a nie wykładniczo na przykład, bo niby jakim prawem. Nie ma dowodu. No i co z tego?
<laughs>
Dobrze wiemy, jak to jest, prawda? Jakby każdy z nas w naszym życiu doświadczył tego momentu, gdzie zupełnie było nielinearnie. I jakby to było, na to właśnie w swoim życiu stawiać. Na nielinearność i na to wszystko, co my możemy, a może nie może nikt inny. I wtedy myślimy, że takie coś nie istnieje, że jeżeli nikt tego nie zna, nie umie, to nam się tylko wydaje, że my to umiemy. Czy to jest prawda?
Dziękuję Ci, Patrycja. Pięknie powiedziane. Czyli mikrobiom, 4-godzinne zajęcia otwarte dla każdego. Każdy, kto widzi ten filmik i go pociągnęło, może przyjść. Naprawdę każdy, tak? Nie trzeba mieć zdolności, nie trzeba mieć jakichś certyfikatów, uprawnień, żeby dopiero dołączyć, tak? Każdy może przyjść, to są zajęcia otwarte.
Dlatego, że każdy te zdolności ma, <laughs> tylko nie każdy ich używa. Jakby to było, gdybyśmy wszyscy zaczęli używać tych wszystkich umiejętności, którymi dysponujemy, a których po prostu nie uznajemy, że je możemy mieć. Może to jest droga do tego, żeby otworzyło się całkiem nowe życie.
Dziękuję, Patty.
Dziękuję bardzo.
Wszystkie informacje znajdziecie na dole pod filmikiem i do zobaczenia.